Witam wszystkich. Jak domyślam się, wszyscy są pod niesamowitym wrażeniem mojej sztuczki ze światełkiem. Przyznam, że sam nie mogę jeszcze wyjść z podziwu. Dzisiaj przygotowałem dla Was nowy, że tak powiem, trik. Tym razem z kartami. Więc proszę o to moje karty. Cztery karty. Jedna karta zwykła. Drugi król. Trzeci król. I czwarta karta zwykła. Jak widać, wszystkie karty pojedyncze, nic nie jest sklejone. A więc teraz widzimy dwie czarne karty, dwa króle. Nie mam rękawów. Proszę bardzo. Króle zamieniły się miejscami. Króle zamieniły się miejscami. Ale to jeszcze nie koniec tej sztuczki. Wyjmuję kartę z dołu. As. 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 Magia? Czy genialny trik Szczęsnego? Oceńcie sami.